Siemaneczko, z tej strony KrySZA i gramy w grę, która jest w opisie. Reflink do niej jest oczywiście w opisie. Gramy w Drakensanga Online, do którego was zapraszam serdecznie. No i co? No to tworzymy postać, gra fantazji. No <laughs> tyle mam wam do powiedzenia. O, tutaj mam postacie. Ta jest dla tych. Jakiś tam trzeba zapłacić za nim, no. O. Dobra, to ja sobie, no, oczywiście maga, jak ja uwielbiam magów. Nie będę grał facetem. Tylko włosy mogę zmienić jej. O Jezu, jak słabo. Ło, trzy rodzaje włosów. Nie wiem, czemu takie coś mam. Może to się zmieni potem. Dobra. Mam ustawione na najwyższych. Więc wiecie, więc nie wiem, co jest nie tak. Chyba tak już taka gra. <laughs> Imię. A. Mhm. Mhm. Jak ją nazwać? Putinówna. <laughs> Ta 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 tu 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 i no nie mogę wymyślić, czekaj. O. Ibagaila. What the fuck? Co ja wymyśliłem za imię? Wow. Połączenie jest nawiązywane jej. Oby działało wszystko, bo się tak męczyłem z tym Drakensangiem. Znaczy dobra gra, bardzo dobra, polecam. Reflink w opisie. <laughs> No, no, no. Halo. Ruchy. O, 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 jest. Mam jedno srebro. I 50 czegoś tam. O kurde. Sorry za samochody. Jestem niewidzialny. Fuck yeah. O, już nieważne. <laughs> Witamy wśród żywych, Ibagaila. Ukradłam twoją duszę śmierci, nie każdy jednak ma szansę zostać wybranką. Sorry, coś muszę sobie poprawić. Jednak ma szczęście zostać wybranką bogini. Musisz sama pomóc swojej przyjaciółce Joannie. Joanna. Mhm. Szukaj jej, spotkamy się ponownie w innym miejscu. Okej, znajdź przyjaciółkę Joannę. Okej, się myszką steruję. Czekajcie, bo się zaplątałem w kablach. No tak. <laughs> Co? Tam jest łucznik. Tu jest jakiś smok leży. Tam gościu się zbugował. What the fuck, tutaj. <gasps> Ej, to fajne. Dobra. To chyba przez grę jest to takie same czasami laczki, bo ja nie sądzę, że przez mój komputer, ale gra jest bardzo małych. Na tym. Strzelaj, strzelaj. Kurde. Czemu ja takie ten? Ty, ten cięcia. To nie moja wina na pewno, bo ja mam wszystko ok. Joanna. Te bydle zaskoczyło mnie. <laughs> Zaskoczyło. Hordy smoka, mistrzowie sojuszu ostrzegali nas przed tym. Przed przebudzeniem zagrożenia, ale przecież nie mogliśmy wiedzieć, że znajdą nas nawet tu. Prawie upadłam na duchu, gdy poległaś, ale teraz jestem wojowniczką smoka. Wytrzymałam, zabiłam bestię, ale przedtem jeszcze mnie odpadła. Dopadła, przepraszam. Proszę, ściągnij ją ze mnie, jest taka ciężka moja noga. Och! Dobra. Uff, dziękuję ci, przyjaciółko. Wróg jest bliżej niż się wydaje. Co niewiarygodne. Dawne mity o istotę ze świata mroku, a zatem wszystkie są prawdą. Sorry. Smoki rzeczywiście powróciły, tylko my ze sojuszu, tylko my możemy je zatrzymać. Dobra. Nie chcę mi się czytać więcej. <laughs> Otrzymano dwie mroczne monety. Otrzymano trzy monety. On jest jakiś super badass. Ogień. No. Też. Ogińcie. Ale kurde, faktycznie dużo damage wali ten mag. Burza. Będę musiał What? Co ja tutaj mam? Sekundę. Raczej to lepsze.
Dobra, wyłączmy już ten inwentarz. Dobra, to dalej lepsze, to mam nową broń. Yeah. Kapitan Fawalin. Aha. Dobra. Okej, to mam chyba iść tam. Kurde, coś kliknąłem. Jakie mam w ogóle zadania? Weź sokoła z ptaszarni. Okej. A. Nie podejdziecie do mnie. Nie podejdziesz. Dobra, ty podejdziesz. O, dostałem koszulkę. Kurde, teraz coś. A, sama założyła. Aha. I'm sexy and I know it. Dun, dun. Ło, jak mi się wystraszyło. <laughs> Się przestraszyłem. Giń. A, to mistrz Thanatos. Co, mistrzu? Nic nie chcesz? Nic ci nie pomóc? Dobra. O, skrzynia. Hajs. Hajs się musi zgadzać. Co ja tam dostałem? Zwykły, co? A, eliksir. Dobra, to idziemy dalej. Idziemy na podbój świata i jeszcze dalej. Giń, walczący smoczy grzebieszco. Ty też. <gasps> Zraniony smok potomek. Giń, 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 giń. Proste to było. Jakiś tam pas ulepszony dostałem. Coś jeszcze. Co to jest? No i a, dobra, to pamiętam. Kiedyś grałem w Drakensanga, jakby co. Więc to jeszcze chyba wulkany poziom drugi. No podobnie jest, tylko troszeczkę. Nie wiem, ale mi się zdaje, że pogorszyli grafikę. Tak mi się zdaje jednak. I inny był wstęp. Inny był. Greenford, miasto. Wczytywanie, tu, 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 tu. O, jak się szybko wczytało. Mhm, tak. A, tu już są normalni ci gracze. Okej. Czyli już się zaczęła normalna ta. Weź sokoła z ptaszarni. Bo ja coś źle zrobiłem. Bo coś ominąłem. <laughs> Nie, to ja z nią musiałem gadać pewno. To jest czarodziejka kręgu. O, poziom 10, uff. Nie, o, tu jest. Do licha, ale się narobiła. Nic nie jest jak powinno. Jeden wielki bałagan. Nie ma wódki i nie ma też torfu, żeby pędzić nową. A Tansy nie ma już herbaty z rolnika na nasze pole. Musisz porozmawiać z ludźmi tutaj w Grimforcie. Dobra, nie chcę mi się tego czytać. A, tu jakieś oferty, no tak, dobra, nie obchodzą mnie twoje oferty. Dobra. A jeszcze z kimś? Zyska jakieś tam narzędzia zbieraczy. Tutaj mamy kowala. Tutaj mamy też coś tutaj można kupić. Wow, to jakieś super itemy można kupić. <laughs> O, tam jeszcze z nią trzeba pogadać. Załatwienia Duncana, tak. Już. Już misja wykonana, super. Duncan. Siema. No, super. <gasps> Ognistą kulę dostałem. Umiejętności. Super. A coś tam jest? Nie, dobra. I teraz mam... Czekaj, weź butelkę wódki koło tawerny. A, dobra, pamiętam tę misję. O, ten coś chce ode mnie. W końcu tego nie... A trudno. Jebać misję. <laughs> Znaczy, no nie jebać, no. Poziom 2, 5. Jestem magiem, jestem Igabela. Tut, tut, mag Ibagaila. O fuck, fajnie, chodzimy po tym, jej. Chodzimy, dobra już. Są jakieś gobliny, to chyba ja. O, o. Gra się, nie wiem. Jezu, jak mnie to burza straszy. Boję się, mamo. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Ibagaila. Ibagaila. What? Ej, on ma duży level. On ma duży level. Uff. O. O. To było niezłe. On miał duży level. On miał trzeci.
Leć kula. Ale jebu. Ale to wali mocno. Ty dobra ta kula. Ale jebu. 5 damage'a. Co za moc. <laughs> Jaka esencja? Czekaj, wrogi wojowników. Czekaj, pokaż mi te zadania. A do tego jeden jakie zadanie mam? Bo jeszcze mam chyba jakieś. Gdzie są zadania? Tu. A. No. Mhm. A, dobra, to mamy, ale dobra, to jeszcze wykonamy te inne. Zadania. Zabijamy te. Tam są silne przeciwniki. Mają czwarty level. Nice. <laughs> Lala. Język mi się plącze czasami. A nie, to nie tu. Dlaczego pamiętam tą mapę. No traf. A kamień. One hit KO. O, jest moc. Ale ja będę bił moje Ipakeilu. Cześć. Gincie szmaty. Nic mi nie dają. Kurde. No biegnij, biegnij, biegnij. O, pod shiftem też mam. Ten to był jakiś mocniejszy. Atakują. O kurde. O, ale się ko. O fuck. Egi. O fuck. O fuck. O kurde. To było mocne. Dobra, przynajmniej mam ten quest. O fuck, tego to się nie spodziewałem. <laughs> Jak mnie zjechali. Nie ma levela, fuck.
Dobra, to tutaj. Tak. Mam z nim porozmawiać. Dobra, i teraz z nią. Kurde, burza nią. Dobrze. Bije level. Jej. To dobrze, że zginąłem. <laughs> Level. Lodowy pocisk. Niepotrzebne mi to, nie, dobra, żartuję. Ale to można sobie wziąć. Jedynka, tak? Dobra. Nie, to będzie tam późniejsze. Ale ja chcę wykonać jeszcze tą misję z tymi goblinkami czy czymś. Te narzędzia. Oj, fajnie, to się wszystko ładnie wczytuje. Tylko za pierwszym razem się tak wczytuje. Tak. Kurde, troszeczkę się język plącze strasznie. Po prostu. Tutaj łażą jacyś. I wybijają moją zdobycz. Tu. Tu. A ma jakieś... Może tego, że nie wykonałem tamtej misji, może coś niechcący źle zrobiłem, gdzieś poszedłem źle. Dlatego nie wykonała mi się tamta misja. Jest taka wielka możliwość. Ale no, już trudno, zjebałem po prostu i tyle. Jak mam nadzieję, że tak nie. No. Proste, proste. Tun, tun. Tu, tu. Gdzie są goblinki? No, biegnij! No. Juch, jak grzmi. Teraz mi kompa wyjebi. <laughs> On ma poziom 8 tutaj łazi, what the fuck. Monika. Jeżeli dobrze przeczytałem. Za szybko biegła, żeby przeczytać. A mu. Gin. O, torf. O, jaką expo dostaję za nie.
Nie. Kamienia szlachetnego nie można użyć. A no tak, bo to jest chyba na zbroję. No, ale będę tak chodził w kółko, nie spotkam żadnego, tak? Siema, stary. Poczuł mój sopel. Wow, tak jak taka strzała. Tak ładnie, fajnie leci. Nie, wypierdzielę cię. Chcę wejść na kanał. U. Jakiego ten? Coś. Czekaj. Kryształ prawdy jakiś. Pomogę mu. Czekaj. Kryształ prawdy. O. Szkody 5, 6, 5, 8. Na sekundę 5. Ten. O. To ale jest troszeczkę zwiększona, jest ulepszona. To jest lepsza. O. Jest tylko na jedną tą. O i to można sobie założyć. Dobra. Spoko. A tego... A, to jest leczenie. Dobra, jeszcze sobie pogram, bo a fajnie mi się gra. Gdzie są potwory? Nice. Tu. Nie mogę. Tu iść. Tu, tu, tu. Okej. Dobra. Gdzie to są potwory? Nigdzie nie mogę spotkać potworów. Tych goblinów głupich. O. O, calodziej coś tam. O, tu coś jest. Rojnik. Okej, rojnik zebrany. Rojnika zebrałem. Dobrze, dobrze, nie rolnika. Badumc. Tu.
No, łaź normalnie. No czemu tu nie ma żadnych tych? Respcie się życie. Powinno być respienie się ich szybsze. Wszystkich stworków. Bo jest stanowczo za mało. Ua. O. No. No nic mi nie dają. O, butelka wódki. O, cześć. One hit, dajcie mi coś. Ej, no nic mi nie dadzą. A, ty żyjesz. Nic mi nie dadzą, no chamy. No to misji mi nie dadzą zrobić. Czekaj. Dobra, tam już zwaliłem. Już tam zwaliłem. Tego się czepiamy. Dobra, zaniesiemy mu te rzeczy i kończymy odcinek, bo tych goblinów nie mogę nigdzie spotkać. I dalej sobie chyba sam pogram już tak. No tak dłużej sobie pogram już chyba sam. To gdzieś tam wbiję któryś level i z kimś nagram. O. Może tak być? Mam jakieś esencje. O. Czemu ja to mam założone? Może ja tego nie chcę mieć założonego. No ja tego nie chcę mieć na razie założonego. No to się może przydać, bo ja pamiętam, te esencje były rzadkie. Bardzo rzadko było je spotkać i one były przekokszone. Na przykład mogę użyć tego esencji, jak będę miał silnych przeciwników. O. Tak to nie zużywać, po co? Dobra. Połączenie jest nawiązywane. I. Jest Torf Daman. Jej, ukończyliśmy misję, trzymam na 6 mrocznych monet. Okej. Mam nadzieję, że ten filmik się wam spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanała i pozostawieniu komentarza także. Jeżeli oczywiście chcecie, nie musicie. Ale też będzie fajnie. <laughs> No i także pamiętajcie, że w opisie jest reflink, więc na razie i cześć, do zobaczenia w następnych odcinkach.